Cześć, dzień dobry. Pamiętaj, że prezentowany układ jest zasilany napięciem niebezpiecznym sieciowym 230 V napięcia przemiennego. Jeżeli nie posiadasz odpowiednich uprawnień, kwalifikacji lub doświadczenia, nie wykonuj tego układu samodzielnie. Pamiętaj, aby przed każdym montażem i demontażem układu o wyłączeniu zasilania. Pamiętaj, aby łączyć przewody o tych samych potencjałach. Kolory mają znaczenie. Kolor brązowy przewodu łącz z kolorem brązowym, kolor niebieski przewodu łącz z kolorem niebieskim, a kolor żółto-zielony przewodu łącz z kolorem żółto-zielonym. Pamiętaj, aby nie pozostawiać odsłoniętych części przewodzących żył przewodów bez izolacji. Pamiętaj o Twoim bezpieczeństwie przeciwporażeniowym. Zastosuj dla Twojego bezpieczeństwa odpowiednie obuwie, najlepiej z gumową podeszwą, rękawiczki ochronne oraz najlepiej jak zastosujesz w ćwiczebnym układzie wyłącznik różnicowo-prądowy. Jeszcze raz witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy sobie o gnieździe, o gniazdku elektrycznym, które to nabyłem podczas ostatniego urlopu we Włoszech. Kto widział mój vlog, to widział, kto za co dziękuję. Kto nie widział, to zapraszam serdecznie i polecam do obejrzenia z marketu budowlanego na dziale elektrycznym w miejscowości Bari we Włoszech. Właśnie to oto gniazdo nabyłem jako pamiątkę, w cudzysłowie upominek z wakacyjny z Włoch. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. Mamy tu dwa rodzaje, dwa typy gniazd. To oto gniazdo jest gniazdem sieciowym typu F, charakterystyczne dla Włoch. Jeszcze drugim typem spotykanym we Włoszech jest typ gniazda L. Mamy tu, tak jak już wspominałem na poprzednich filmach, w jednej linii, w jednym poziomie trzy styki: neutralny, ochronny i fazowy, w zależności jak połączymy, albo fazowy, ochronny i neutralny. Te dwie blaszki pozłacane są również rodzajem styku ochronnego. No i obok mamy drugi typ gniazda, w zasadzie portu typu USB typ A.
Co prawda nie znamy, czy nie znam języka włoskiego, a na pewno nie w sposób komunikatywny, ale widzimy tutaj po wartościach liczbowych, że gniazdo typu F jest, jeżeli chodzi o prąd znamionowy, przystosowane maksymalnie do prądu znamionowego, czyli projektowego 16 amperów, tak samo jak w standardzie w Polsce. Natomiast port USB typu A jest przystosowany do mniejszego amperażu, dokładnie do 2,1 ampera prądu znamionowego. Jeżeli chodzi o napięcia, to napięcie w tym gnieździe typu F występuje napięcie sieciowe 230 V prądu napięcia przemiennego, chociaż tu mamy w instrukcji nawet podane wyższe napięcie znamionowe 250 V napięcia przemiennego. Natomiast USB typu A jest, oczywiście tu mamy cały układ konwertujący z właśnie napięcia IN, napięcia wejściowego, sieciowego 230 V na 5 V wyjścia out prądu stałego. 230 widzimy presa, chyba po włosku presa to oznacza właśnie gniazdo, presa USB 230 V na wejściu i 5 V na wyjściu. No i jeszcze tu tym małym druczkiem dokładnie jest to napisane w podpunkcie ostatnim: per il cablaggio della presa elettrica usare cavi. Jeżeli dobrze wymawiam to zdanie, to producent zaleca przewody o przekroju minimum 2,5 mm kwadrat, czyli to samo zastosowanie, ten sam standard jak w Polsce, jeżeli chodzi o obwody gniazdowe.
Dobrze, teraz sobie wykonamy multimetrem prosty pomiar napięcia. W ten sposób sprawdzimy prawidłowość połączeń. Zaraz sobie omówimy króciutko wszystkie połączenia tych dwóch gniazd. Także uruchamiam zasilanie, zamykam obwody. No i zobaczmy sobie. Może nie będziemy wykonywać pomiarów na tych slotach, stykach, tylko dla ułatwienia pomiaru wykonamy sobie pomiar, jak mamy dostęp na poszczególnych zaciskach właśnie przewodów. Dobrze, to najpierw wykonamy sobie pomiar napięcia przemiennego pomiędzy fazą i przewodem fazowym a przewodem neutralnym. Mamy widoczne 236 V AC, czyli wszystko jest ok. Sprawdźmy sobie jeszcze neutralny, styk neutralny ze stykiem ochronnym. No i mamy prawidłowo 0 V napięcia przemiennego. No i dla pewności jeszcze ostatnie połączenie, znaczy ostatni pomiar napięcia pomiędzy przewodem fazowym i ochronnym. Mamy tak samo jak w przypadku fazy neutralnego napięcie sieciowe 235. No teraz przeskoczyło na 240, 239 napięcia przemiennego. Jeżeli chodzi o port USB, no to tu mamy tylko dwa zaciski, neutralny i fazowy. Też sobie możemy to sprawdzić. Proszę bardzo. Mamy 238 V napięcia przemiennego. Także wszystko się zgadza pod kątem pomiarów napięcia.
No, tak jak już teraz pewnie wszyscy dobrze widzieli, mamy połączenie standardowe, tak jak każdego gniazda, czyli mamy przewód fazowy, na środku ochronny i przewód neutralny, czyli tu mamy styk fazowy, ochronny, neutralny. No i port USB, tak samo mamy dwa przewody połączone, neutralny do jednego styku i fazowy do drugiego styku. Jeszcze taka ciekawostka, że zabezpieczyłem te dwa gniazda jako dwa różne obwody dwoma różnymi wyłącznikami nadprądowymi. Wyłącznik nadprądowy B2 dla bezpieczeństwa przeciwzwarciowego i przeciążeniowego zabezpiecza obwód portu USB, natomiast wyłącznik B6 zabezpiecza to gniazdo typu F. Dobrze, to podłączmy sobie jakieś urządzenie, które umożliwia nam również podłączenie do portu USB i sprawdzimy sobie, czy w praktyce też wszystko jest działające i sprawne. Mamy tutaj jako odbiornik bez żadnej, że tak powiem, kryptoreklamy, bez lokowania produktu. Po prostu jakby ktoś był zainteresowany, co to za urządzenie, nie każdy, wiadomo, wszystko wie. To jest generator wodoru, czyli w nim zachodzi hydroliza pod wpływem, dokładnie elektroliza. Miałem na myśli elektroliza wody pod względem rozbicia na jony tlenu i wodoru. Dobrze, to zobaczmy sobie najpierw. Podłączymy sobie do slotu gniazda typu F. Widzimy na kolor czerwony następuje sygnalizacja ładowania. Wszystko jest prawidłowe. Możemy sobie jeszcze sprawdzić dla poglądowej informacji, jaki jest prąd pobierany. Oczywiście odpowiednim multimetrem cęgowym mamy tutaj Wybrałem zakres setnych, czyli mamy 2 setne ampera, czyli 20 miliamperów na fazowym, na wejściu i na wyjściu będziemy mieli zapewne tyle samo zgodnie z prawem Kirchhoffa prądowym pierwszym. Tak jest, 2 setne ampera, 20 miliamperów. A jeżeli chodzi o port USB, to sobie teraz rozłączyliśmy i podepniemy sobie port USB do slotu. O, poczekajcie, bo potrzebne są dwie ręce. I tak samo mamy sygnalizację ładowania, kolor czerwony podświetlony, generator podświetlony na kolor czerwony, czyli teraz następuje ładowanie z portu USB typu A. No i zobaczmy sobie jeszcze raz miernikiem cęgowym. Tym razem oczywiście inne przewody, jaki mamy pobór prądu. I tak samo mamy 2 setne ampera. I tu będą też pewnie 2 setne. O, to jest pod światło. 2 setne ampera. Dobrze. To dziękuję za uwagę, za możliwość prezentacji tego nabytku, pamiątki z Włoch i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów na moim kanale. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.